Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy robić przepyszną cytrynówkę. Idealna na zimowe wieczory. Mam tutaj 1,5 kg cytryn. Będziemy ją teraz zalewać wrzącą wodą. Ja już mam tutaj akurat wrzątek. I będziemy je parzyć około 3 minut, 3 do 5. Przykryjemy i poczekamy, aż się sparzą. Cytryny zostały już sparzone. Teraz sobie je wyciągnę na sitko, żeby wystygły. Takie sparzone cytryny teraz będziemy obierać bardzo cieniutko, żeby tylko tą żółtą skórkę, o, bez tej białej części, będziemy obierać. A później będziemy je zalewać spirytusem. Staramy się to zrobić jak najcieniej. Możemy do tej czynności użyć obieraczki do warzyw, tylko musi być bardzo ostra. Ja sobie tak obiorę wszystkie cytryny i będziemy kontynuować. Cytrynki mamy już okrojone. Tak przygotowane skórki. Sypiemy sobie do słoika. Słoik mam wyparzony i dobrze wysuszony. Takie skórki zalewamy pół litra spirytusu.
Zakręcamy i odstawiamy na 1-2 dni. Niektórzy zostawiają na dłużej, ale taka goryczka wyjdzie z naszych skórek. Ja tak zostawiam maksymalnie na 2 dni. Teraz zabieramy się za cytryny. Bierzemy i obieramy z tej białej skórki, żeby jak najbardziej się jej pozbyć, bo ona daje goryczkę. O, bardzo fajnie schodzi, zobaczcie. Taką cytrynę będziemy nacinać na pół i wyzbywać się pestek na takie ćwiarteczki najlepiej. Najlepiej zrobić to przecięcie, tak jak widzicie, w połowie cząstki, bo wtedy przecinamy i widzimy, gdzie jest pestka. Pestki musimy się wyzbyć, dlatego że one również dają goryczkę i najlepiej się ich pozbyć. Ja tak sobie zrobię wszystkie cytryny, pozbędę się pestek i będę wrzucać takie przygotowane cytrynki do słoja. Później będziemy zasypywać to cukrem. Właśnie skończyłam ostatnią cytrynkę, tak pozbawione błon i pestek. Będziemy teraz zasypywać to cukrem. Teraz będę to zasypywać cukrem. Mam tutaj naszykowane 300 gram. I później w następnym etapie będę dodawać wodę z miodem, ale jeżeli ktoś nie chce dodać miodu, to po prostu zasypuję pół kilograma cukru.
To sobie tak troszeczkę wstrząśniemy i zostawiamy takie cytryny na 2 dni, aż puszczą sok. Tak przygotowane cytryny, zobaczcie, już puszczają sok. Tak delikatnie tylko nałożę nakrętkę i codziennie musimy wstrząsnąć słoikiem i obserwować, czy czasami nie zaczną się nam psuć. Jeżeli zobaczymy, że coś się niepokojącego dzieje, wtedy musimy odcedzić i będziemy dalej robić nalewkę. Ja teraz moje słoiki odstawię do szafki i codziennie będę zaglądać do nich. Minęło 2 dni. Wytworzyło nam się tak dużo soku. Teraz będziemy to przecedzać. I tak trochę wyciśniemy pozostały sok z cytryn. Cytryny mamy już odciśnięte. Wrzucę je sobie z powrotem do słoika. To sobie na chwilę odstawimy. Teraz zleję sok do miarki. Zobaczymy, ile tego soku jest. Soku mamy 550 ml. Teraz będziemy przecedzać spirytus ze skórkami. Zobaczcie, jaki piękny żółty kolor się wytworzył. Teraz przecedzimy sobie do słoika nasz spirytus. Zobaczcie, piękny kolor żółty się wytworzył.
Zostało już wszystko przecedzone. Teraz miód wleję do 200 ml takiej letniej wody, żeby się roztopiło. A miodu mamy 200 gram. I teraz tą wodę z miodem wlewamy do słoika ze spirytusem. Teraz nasz sok cytrynowy, dołożę tutaj gazę, będziemy przecedzać również do spirytusu. Wszystko zostało przecedzone. Zobaczcie, jaki przepiękny kolor wyszedł. Teraz to sobie dobrze wymieszam i będę przelewać do butelek. Wleję sobie do miarki, było mi wygodniej lać. Jak widzicie, z tej porcji wyszło litr 400. I teraz będę przelewać do butelek. Wyszło nam 3 butelki. Zobaczcie, jaki przepiękny kolor. Tutaj naleję Wam do kieliszka. Taki piękny kolor. Oczywiście teraz te butelki odstawię w ciemne miejsce na minimum 2 tygodnie. Wtedy nalewka się przegryzie i uzyska lepszy smak. Natomiast resztki cytryn, które miałam zasypane, nie wyrzucam, tylko zaleję je wódką i uzyskam delikatną wódkę cytrynową.
Tym akcentem chciałam się z Wami pożegnać. Dziękuję za oglądnięcie filmiku. Łapki w górę, jak się podobało. Kto nie subskrybuje naszego kanału, zapraszam. Dziękuję bardzo.